Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony venomlazarus, po drugiej stronie Kub, który rozwala samochód.
U. Po kawałku.
Tak, i to ten taki wrakowaty samochód. <laughs> Ty po kawałku. A zobaczcie, rozwaliłem jedną nogę. Ciekawe, co się stanie, jak drugą rozwalę.
Tak, zobaczymy, czy spadnie Venomowi na głowę. Lecę!
A?
What the fuck? Co ma wisieć, nie utonie?
What the fuck? <laughs> Jak to? <laughs> Jak to zrobić?
Kochani, tak w ogóle jesteśmy w środku nocy i sobie łazimy po dworzu.
Wiesz co? A jakbym tam postawił wooden frame'a?
Ognisko postaw, to
<laughs> Ognisko, jak w poprzednim odcinku.
spadnie.
Czekajcie, no bo tu jest taka głupia trochę fizyka. Czekaj, czekaj.
Nie, to jest Minecraft, zobacz, tam też... A właśnie, powiem ci, że w końcu odpaliłem Minecrafta. W ogóle zobaczyłem, że mam konto od 2011 roku. Chyba miałem miesiąc po tobie Minecrafta, nie? Coś takiego.
Nie, no więcej.
Zaczynaliśmy od bety 1.6 chyba, czy 1.5. Jeszcze wtedy nie było trawy. Pamiętasz? Dodanej.
Aha.
No.
Znaczy tutaj taki zielono było, ale...
Nie było trawy takiej zwykłej, rosnącej w górę.
No i?
Podszedłem do drzewa, zacząłem je ścinać i tak patrzę, ściąłem kawałek pnia i drzewo mi nie spada. I tak sobie myślę, what the fuck.
<laughs> Ojo, <laughs> jakie to musiało być głupie. Dobra, odejdź, odejdź.
No tak to jest, jak już się pewien czas nie grało.
Zaryzykuję. What?
Ale wypadłem już z obiegu co do Minecrafta. Powiem ci, że kiedyś to
Dwa skrapu dostałem.
na bieżąco.
No. To dobrze. Dobrze, dobrze. <laughs> Potrzebujemy skrapu, niszczymy wszystko. Wow! O kochani, co to było?
Co się stało?
Latarnię rozwaliłem.
Nie, bo będzie ciemno.
Przecież one nie świecą. A może świecą?
Nie, nie świecą. Zresztą to byłoby głupie, bo skąd prąd, skoro jest postapokaliptyczny świat?
To ty.
To ja.
Jak to skąd prąd? Na przykład są... Nie wiem.
Nie wiem. Ty słuchaj, bez sensu. A, w ogóle ludzie na forum PumpFun, tak?
Panele słoneczne są.
Pamiętam.
No.
Oj, oj! Mają pomysł, żeby przykładowo zrobić drzwi albo ogrodzenie pod napięciem zasilane paliwem i generator zrobić z tego małego silnika.
Ojoj. Wiesz, ile to będzie kosztowało?
Ale mi się wydaje, że to mają niektórzy bardzo fajne pomysły.
No można pod napięciem zrobić na przykład, albo coś, to nie jest głupi pomysł, ale z drugiej strony to wiesz, ile to paliwa by szło?
Pieseły.
Żartujesz.
No, wyje coś, ale nie widzę.
Kurde, jak jasno w tej
No właśnie jasno, wiesz co, to jest bardzo fajne, bo w nocy widać zombiaki, jak biegną.
No nie fajne. No dobra, co jeszcze śmiesznego możemy rozwalić tutaj?
Jest Znowu zabić Kubę?
Dawaj, Kuba, zabijemy cię. No mamy tam jeszcze jeden ten, no ten baner, ale to lejemy, bo to szkoda niszczyć, tak?
Ten cały sklep mamy tutaj obadany.
Wszystko mamy obadane, czekaj na mapę, zobaczmy. Nie ma czegoś dalej?
Ale jest droga, wiesz co, można by zobaczyć, gdzie ta droga prowadzi.
No dobra, to czekaj.
A skoro już idziemy w zimie, no to byłoby fajnie sobie po...
Gdzie ja to mam? 25 tych, no 50 skrapu, ładnie.
Widać jak mi latarka świeci w pistolecie?
O, czego tam nie widać, żeby ci się świeciło. Dobra, poczekaj ty, poczekaj, czekaj, to ja to tylko coś zjem.
To chodź.
Masz puchę?
Mam jajka, chcesz?
O, jedno. To znaczy, <laughs> daj jedno jajko.
<laughs> Proszę.
<laughs>
<laughs> Tylko nie macaj.
Tylko od razu zjedz. O nie, dzięki.
Uważaj na włosy.
No nie, to <laughs> jesteś obleśny.
Nie. A to poczekaj, ja zjem drugie. O, właśnie.
Skoro jest droga, kontynuujmy drogą.
W nocy.
Tam gdyby, pamiętać, gdyby co, mamy rzeczy zostawione.
O!
Co?
Olej. Cholera.
Co jest?
Zabił się.
W jakim gdzie jest droga? Bo ja tak, czekajcie, na mapie zobaczę.
Tu zawija.
A, droga zawija. Czemu zabiłeś kolegę? A, dobra, teraz widzę, dokąd ta droga prowadzi.
Chyba z powrotem w naszą stronę, nie? A słuchaj.
No niekoniecznie.
Dlaczego nie widzę jakoś zombiaków, nie biegają? Znaczy te zamrożone to pewnie nie biegają, bo nie potrafią. No jak mają biegać w nocy, to byłoby głupie.
Jak nie?
O, jeleń.
Jo! To przywitaj się z tym kolesiem.
Poczekaj, jelonek.
Zobacz. Uuu, nie biegają! Wcale. Kuźwa, wcale nie biegają.
Co to było?
Jak to co? Zombiaczki.
Czekaj, trzymajmy się razem.
Kupy.
Powinno być tak jak w Dying Light. Jak grasz nocą, to masz podwójne doświadczenie.
Ojej.
Jezus Maria, to ty. Ja już myślałem, że coś...
Teraz droga idzie tu, patrz. Zobacz, jak się zawija, jak kabanos.
<laughs> Kabanos mnie nie zabije. Jezus Maria.
Biega!
A niech cię zje za karę. Okej, a to już zwykły ząb, jak widzę. Czyli musiała być fala. Albo zaraz wychodzimy z świnek, a my mięsa tam nie wzięliśmy tamtego.
Jakiego?
A... W kasie.
No nie wzięliśmy. Ja mam tylko z jelonka. Uważaj, biegnie.
Gdzie dalej? Drogą?
Drogą, zobaczymy, gdzie to nas doprowadzi.
No ale widzisz, nie znaleźliśmy tej recepty, co niby według ciebie można robić antybiotyki.
No nie, nie ma. A poczekaj, może herbal?
Taś ty ście...
A może już wcześniej mieliśmy herbal? Nie.
A może ściemniasz? Ja myślę, że Kuba ściemnia, słuchajcie.
Nie. Ale recepta jest prosta, po prostu wrzucasz wszystkie rośliny jak...
Ale drogę przez zimę właśnie minęliśmy. Popatrz na mapę przed miastem.
Widzę.
I tam była droga do góry idąca.
No jest trochę. Tak po prawej stronie, tak?
To idziemy tam. Wait. To dawaj na skróty pójdziemy. Coś cię lubi?
Tak, tłuścioch.
Misio? Czy misio też biega?
Nie, znaczy biega. Gdzie na skróty? Gdzie ty chcesz iść?
Nie wiem! Zgubiłem się.
W drugą stronę mieliśmy. Uważaj, biegnie coś do ciebie.
Wiem.
Jakaś napalona, o kurde.
A, ho.
Uuu. Przystojniaku.
O, śmierdzi. Dobra.
Kto?
<laughs>
Mówisz, że śmierć wali śledziem.
Ojo, Jezu, idź ty.
<laughs>
Idź ty, psychopato. Dobra, idziemy. O, świnek.
W las.
Oj, zombiak. Kurna, drugi mnie przyhaczył.
Dobra zabawa, latać sobie tak po zimie.
O shit!
What?
A mnie kuźwa zaatakowali i zgubiłem świnkę.
Dobra, wróciłem do punktu wyjścia, idę w kierunku tej drogi.
A ja w kierunku światła. Czemu kamień podniosłem? Czy ktoś mi może... Nie, jest świnek!
No really?
Chłopa i świnieła.
<laughs> Ten shotgun jest chory. Rozwaliłem pół śniegu, kurde, taki krater, żeby świnkę zabić.
Jestem zawiedziony.
Czemu?
No, zostało 20 minut do wschodu słońca i nie było ani jakiejś hordy.
Ja byłem.
Nikt tam... <clears throat> Wiesz co, jesteś gorszy od zombiaków. Potrafisz zabić człowieka w najmniej oczekiwanym momencie.
Przepraszam bardzo, jest... E? Jak to zrobię? Aha, dobra. Przepraszam bardzo, to ty, już, że tak powiem, stwierdziliśmy. Byłeś za gruby i się zawaliło pod tobą.
Nie jem więcej.
Ty stałeś na środku, że tak powiem, tego sufitu. A co to ty byłeś chyba, tam się latarkę widziałem chyba. No a ten. A z czego to jest zrobione? Ty! Ale jakie tutaj fajne wzorki można robić. Te bloki można skraftować betonowe, co jest ta?
Chyba można, wiesz?
Słyszałem psy.
A ja nie. Dobra, zobaczymy, co jest tam na górze, nie?
Której, gdzie masz górę?
No tak jak biegniemy. Co to było?
Jeleń!
SMS?
Gdzie? Znaczy, w sensie jelenia, nie SMS. Trafiony! Okej. Mięsko! Ale wiecie co, mogliśmy klucz ten zostawić. A.
Jaki znowu klucz.
No, do naprawy już tam w skrzynce, już nie biegać z nim, ale dobra. Czekaj, zaraz, gdzie ty mnie prowadzisz znowu? Prosto w tą stronę. Pamiętajcie, jak zobaczycie gdzieś w lesie człowieka, który jest podobny do Kuby, odwróćcie się i idźcie w drugą stronę. Bo to jest niebezpieczne stworzenie, słuchajcie. Łatwo może was na przykład, nie wiem, zawalić wam coś na głowę, otworzyć zombiakom drzwi, co jeszcze?
Mhm. Klucz.
No tam parę innych rzeczy, no.
Zobacz.
Reasumując, wezwać zombiaków. Coś mu strzeliło do głowy dziwnie.
Tak. Zauważyłeś, że jest mniej
Nie. A?
jagódek teraz w zimie?
O wiele. Dobra, walić ich, idziemy.
Tu jest ta droga.
Zajączek.
Coś mi błysnęło.
To zajączek. No, ale w tą stronę idę. To w tą powinienem iść.
Daj piwa smak.
Kuba, co ty z tym piwem tak?
No bo daje mi tutaj staminę dużo.
To już się chore robi. Co?
Staminy mi tu daje, mogę dłużej biegać. O, jelonek.
Bichama.
Chyba wychodzimy z zimy. No.
Chyba tak, kończy się.
Dawaj jelenia. Nie no, żeby nie trafić jelenia, no. Nie no.
No!
Wyładował pół magazynku, kurna.
W śnieg.
W śnieg. Nie no.
No, gdzie on jest?
Ja pierdzielę, żeby jelenia nie móc dogonić, no.
Ty, no zniknął.
No zgubiłeś jelenia. O, jesteś jak jeleń.
No.
No.
Kurde.
No i co teraz? I co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć widzom? Że co? Że Kuba zgubił jelenia?
Że co? Zgubił.
Przecież to cię wyśmieją, no. Jak mogłeś zgubić jelenia takiego dużego?
Ała.
Co? Noga? Ty.
A, to ty, myślałem, że to jeleń.
Kurde, ale cienki żart. Co ich tu tyle? Przestań strzelać do tego samego co ja, bo zgina się <laughs> i pudłuje. Dobra, coś zostawię. To zostawię, to zostawię. Na razie tyle. Bo cholera wie, co tam będzie nas czekało. Reasumując, poszliśmy w bardzo długą podróż. <coughs>
Ale dobrze, wiesz co, trzeba po prostu odsłonić czanki, zobaczyć, co się nowego zespawnuje.
No ta, to jedna rzecz. Pozbierać skrap to druga, żebyśmy mieli na dokończenie tego
Tak.
naszych kolców, nie? O, zobacz, twój kumpel Krawler.
Był, rozłożył.
Świnek!
Ach, ile tego? Ile zapleśniałego chlebka.
Really? Really?
Będą antybiotyki.
Coś mi się zdaje, że to jest przepaść. Leci świnek, leci, leci, a ja za nim. No ale... U, jak wystrzeliłem świnie!
Zauważyłeś? Nie natrafiliśmy na kopalnię? Podejrzane to jest, nie?
Świnek mi wsiągł w glebie.
A wiesz, że wystarczy edytować jeden plik XML, żeby surowce się spawnowały.
Tak, wiem. Tylko jest jedno ale, Kuba. Jedno malutkie ale. Pieprzone ale. Trzeba jeszcze to umieć zrobić.
No to jest akurat proste, no. O!
No i ja nie wiem.
Zobacz!
Co?
Znalazłem coś. Sklepy. Albo, nie wiem, co to jest, bo jest duży mur.
O mnie misio łapką, kurna.
Jest alkohol, a.
Co, sklepy?
Aha.
Dużo?
Albo...
Dużo czy mało, czy co? Czy to miasteczko?
Dużo! Dużo!
Duże miasteczko?
Nie, sklepy.
O la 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 la.
Zabiłem limonka, nie dałem mu uciec.
Haj. Co to tam się awanturuje? A jakiś dziwny ten sklep tak w środku drogi. Aha. Czy widzisz, jak on się zespawnował? No dobra. Gdzie jesteś? Kuba.
Tutaj jestem przy tych sklepach.
No wiem, ale konkretniej może tak.
Za tobą.
No ja jestem na dachu.
No to ja tutaj jestem pod murem.
Morda. O! Ta wieża drewniana.
Mhm.
Tylko jak ja teraz zejdę stąd? To jest bardzo dobre pytanie. Po kiego grzyba ja tu wchodziłem? Czy myślisz, jakbyśmy zawalili taki sklep, to dużo skrapu by było z niego?
Nie, błagam, nie ruszaj.
<laughs> U, jak wystrzeliłem zombiaka! Zombiak właśnie wchodził po drabince, rozumiesz?
Ile klientów w sklepie? Po kolei, nie pchać się, Kubuś wszystkich obsłuży.
<laughs> Jezu.
Co dla pana? 5 gram ołowiu, proszę bardzo.
A, to jest z jedzeniem sklep?
Tak.
To pozbieraj mi trochę żarcia. Ja idę do stacji benzynowej. O, grzeczny grubas. Miał dla mnie ten. Wiecie co? Ale... Okej.
Co dla pani? Proszę, kulka.
Kulka.
Z automatu.
A ty nie masz automatu.
Nie.
No i dobra. Wow, twoje inwentory jest full.
Wiesz, ile znalazłem szynek? 11.
Bardzo dobrze. Uzupełnimy sobie zapasy w domu. Czekaj, bo...
Co?
O kuźwa. Trochę przesadziłem z ilością tych... Trzeba te było debrisy zostawić. <laughs>
<laughs> Nie możesz przekraftować.
No. Nie no, mam już... Chodź tutaj, bo to szkoda tego drewna, no.
Kuba!
Idę, idę, wiesz co?
Niuniek!
No już tutaj tylko oczyszczam.
Niuniek!
Oczyszczę sklep, bo potem będziesz marudził, że 20 szynek.
I tak jesteś brudny, chodź tu. Chodź tu. A, to też mogę właściwie. Tu leży pode mną. A to grubas, myślałem, że to ty.
Ojej!
Co?
Ile dobroci.
Okej.
Chcesz trochę wody? Bo mam zdecydowanie za dużo.
Nie, potrzeba, dziękuję. Ja mam stanowczo za dużo wszystkiego.
A judo, koszyk mi zostawia wyjście.
<laughs> Sorry, Gregory. Oj, oj. Lufa żółta, tylko w tym. No dobra, czekajcie, ponaprawiamy sobie co jest.
Pur basket. Scrap.
Trochę rzeczy. Kuba chce, ty masz dziewiątki do pistoletu?
Tak. Daj.
Ty to weź ode mnie dziewiątki, no po cholerę ja noszę, jak ja nie używam pistoletu. Masz, 25 sztuk.
Chcesz mięso z jelenia?
Dawaj całe mięso, jakie masz.
Skóry? Tłuszcz?
Tak.
Co ci mogę jeszcze dać? Chcesz wody 7, bo mam za dużo.
Nie, nie mam. Znaczy dobra, daj już, no.
Jedzenie chcesz?
Nie, dziękuję, jedzenie mam. Muszę zjeść pierw to, co mam. Ale z jedną puchę możesz dać, no dwie.
No to masz, zjedz.
I się trochę napijemy, napijemy. Okej, idziemy dalej. Cały przejrzałeś? Kuba.
Tak.
Co ty to robisz? Co ty znowu robisz?
Ze stacji benzynowej przejrzałeś dystrybutory?
Nic, ja nawet nie byłem na stacji.
O, bo tu beczki są.
O. Ile masz miejsca w ekwipunku?
5 miejsc.
To zbierasz beczki. <laughs> Blisko beczki było.
No właśnie starałem się ją szybko zabrać, zanim...
Nie no.
Zawołaj z samochodu, wiesz, bo potrzebujemy silnik do motorynki. O, opony mamy.
Ale w samochodzie?
Tak.
A jak wyglądają? Kółeczka takie małe?
Tak.
Dwa?
O, właśnie, zobacz, jak tutaj masz opony, nie? Rozwalając je masz szansę, że ci dropnie oponka. O, widziałeś? Wypadła. I żółte wypadły.
O, znowu. Tu jest.
Szare. Jeden.
Ojoj, ile tu śmieci!
A wiesz, że z opon jest scrap? Dziwne, jak z opon może być ten, może być żelazny scrap? Nie ogarniam tego.
Nie, to ja też nie rozumiem. Czekaj, tu są jakieś śmieci na ulicy. <coughs> Nie wiem, dobra, te drewno zostawiam, bo to... Co jeszcze mogę zostawić? Nic, wszystko się przyda, to jest najgorsze. A to przerobimy na scrap. A to wyrzucimy. A to oponki wziąłeś? A ile oponek idzie na jedną tą?
Tak, zabrałem. Jedna.
Jeden zestaw w sensie.
Mhm, jeden zestaw. Antybiotyki.
Jestem na zapleczu.
Mam dwa wolne miejsca. Czekaj, gunpowder mogę wyrzucić.
Kuźwa, na cholerę ja noszę te kości przy sobie.
No co mi witaminy? Chcesz bandaż jeden?
Nie, dziękuję.
Z aloesem?
Jestem zdrowy. Stanowczo trzeba się zastanowić nad tym, co ja tu robię. Czekajcie. A to miałem. O, właśnie. Cholerę mi kości. Weź idź na ten, beczki zbierz. Na zaplecze.
Na zapleczu? Dobrze, za chwilę. O, ile piwa.
A ten swoje.
Od piwa to się głowa kiwa.
Tobie to już w ogóle.
Cholera, nie mam wolnych miejsc.
O, i kółeczko.
Poczekaj, zobaczę jakie.
Fioletowe!
Fioletowe?
O! A jakie ty masz?
Szare i żółte.
To szare przerób.
Szare przerabiam.
No. To widzisz. Tu jest token jeden. No. Nawet nie warto go.
Beczki mam.
Tu jeszcze beczka.
Mam. Miau.
A co byś zrobił, jak ja bym strzelił, jak beczka jest przy tobie?
Nie strzelaj, bo mnie zabijesz.
Tak jednym strzałem można?
No.
No kurde, nie mam co tam się... Kto to tak drze się?
Adam.
Adam się drze? Współlokator Kuby?
O kurczę, to ładnie.
O kurczaczek. Piwo!
Takie piwo.
Wypiłem.
No?
Jeleń! Jeleń! Kuźwa, jeleń!
<laughs> Nie da się.
Jak to się nie da zabić? Oczywiście, że się da zabić, tylko PvP jest wyłączone. Kuba dzisiaj chciał mnie zabić.
No chciał, chciał, już jestem.
Dobra, otwieraj jeszcze środek, lutuj, a ja idę po mięso, które tam leży.
Mhm. W środku chyba jest wszystko, wiesz?
Tak?
Dwie szafeczki.
Uuu, jakie raciczki! Dobra, Kuba, ja myślę, że zrobimy to w ten sposób, że teraz należałoby zacząć... Tam jest pustynia. Ja tu zaznaczam sobie tego waypointa.
Mhm. Świnia!
Cio. Cio! A to ty. No nie no. Zaznaczyłem waypointa i tutaj wrócimy po prostu na następny odcinek i stąd zaczniemy po prostu. A teraz sobie polecimy po prostu do domciu zostawić trochę tych bambetli.
Dobrze, jasne. Mhm.
No bo trochę znaleźliśmy, no jakieś kółeczka, nie kółeczka, wiesz.
Poczekaj. Stój, weź ode mnie.
No, rzuć.
To, to i to.
Dobra.
To co, lecimy na hauzę.
Tak, na House again. Prosto ja się kieruję na domek. Poza tym, że sklep się wygenerował po środku drogi, to jest...
O!
Jezus Maria, Kuba, ty i...
Padł.
Tak, bo kurde, jak shotguna walnąłem, to i padł. Dobra, już biorę go. Bo i tak mięso wezmę ja. Jest mój! Dobra. Prosto na domek, nie?
Prosto na domek. Daleko mamy do domku?
Aha.
Eee!
No trochę sobie poszliśmy, kochani, dzisiaj.
Idziemy na skróty, zobaczymy, może znajdziemy coś ciekawego po drodze.
Tak. No dobra, kochani, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i co?
Do następnego!
Dokładnie.
Hej!
Hejka!